Bardzo często rozmawiam z paniami, które delikatnie mówiąc mają spore problemy. Nie wszystkie się nawróciły do Pana Jezusa, część po prostu ze świata, no ale potrzebuje z kimś porozmawiać. I zawsze wychodzi to na to samo. A mianowicie samotność. Dziewczyny, kobiety są po prostu same, samotne. I z tego tytułu mają ogromne problemy. Niektóre sięgają do kieliszka, są i takie, które próbowały narkotyków, są i takie, które już nie żyją. Popełniły samobójstwo. Ale są takie, które zaczynają bardzo dużo jeść albo w ogóle nie jedzą. Naprawdę mają mnóstwo problemów. O jakich kobietach mówię, jeśli chodzi o wiek? Głównie jest to około 35 plus, można powiedzieć. 35 plus. Oczywiście młodsze kobiety mają podobne problemy, ale uwaga, wiecie, co one jeszcze mają? Nadzieję. Te 35 plus już często nie mają żadnej nadziei. Ale pytanie, jak do tego doszło? Jeśli by na to pytanie uczciwie odpowiedzieć, to wystarczyłoby wyjść po prostu na ulicę miasta i przyjrzeć się. I co zauważymy? Zauważymy tak zwane wyzwolone kobiety. Niekoniecznie te bardzo młode, bo i te piętnastki, nawet młodsze, widać wyraźnie. Obwieszone kolczykami, wytapetowane czym się da, wydziarane w różnych dziwnych miejscach, rozkrzyczane, żeby nie powiedzieć rozwrzeszczane. Często niestety, przykro mi to powiedzieć, bardzo chamskie, bezczelne. Zdarzają się sytuacje, mnie się nie zdarzyły, ale ludzie o tym opowiadają, że są bardzo agresywne, niesamowicie agresywne. I wydaje im się, że cały świat należy do nich. Ale mija parę lat, licznik stuka, priorytety się zmieniają, ale wiecie co? Pewnych rzeczy cofnąć się już nie da. Nie da się już usunąć tatuażu z twarzy. To jest niemożliwe. Nie da się usunąć tatuażu z całego ciała. Teoretycznie jest to możliwe, ale nie w taki sposób, że nie pozostanie nawet ślad. Można gdzieś tam powyciągać kolczyki, ale często zostają blizny, których się nie da usunąć.
Ale to, co najgorsze, to jest tu. Te młode kobiety nie nauczyły się żyć. Nie nauczyły się odpowiedzialności. Nie nauczyły się pracy, zwyczajnej pracy, domowej pracy. Bo wszystko robiły mamy, ewentualnie ciocie, a one się tylko awanturowały. Nie nauczyły się kochać i nie nauczyły się odbierać miłości. Prawie niczego się nie nauczyły, a przy okazji nie chodziły do szkoły lub chodziły tylko po to, żeby otrzymać świadectwo, a więc niestety poziom intelektualny poleciał na łeb, na szyję. I nagle okazuje się, że ta kobieta zrozumiała, już jest kobietą, już ma 20-25 lat, zrozumiała, że ona jest sama. I popełnia następny błąd. Rzuca się w ramiona każdemu, kogo spotka, każdemu mężczyźnie. Licząc na to, że to będzie właśnie ten. I przychodzi rozczarowanie, bo znowu zostaje sama. A rany są coraz głębsze i problemy się tylko piętrzą. Nic się nie rozwiązuje. Żyje taka kobieta w ciemności. Jeśli ktoś mi tam powie, że mężczyźni to samo, to spokojnie. O mężczyznach też będzie, ale to nie ten odcinek. Kiedy przychodzi już 30, 35 lat, to zaczyna być dramat, bo już te kobiety zdają sobie sprawę, że prawdopodobnie nie założą rodziny. I nagle się okazuje, że bardzo by chciały mieć dzieci. Nagle się okazuje, że dla nich to jest ważne, żeby móc przytulić takie dziecko do piersi, żeby go wychować, żeby z nim porozmawiać, pobawić się, nauczyć go tego wszystkiego, czego one się zdołały nauczyć. Ale już jest często za późno. Czy kreślę obraz kobiety nieprawdziwy? Absolutnie prawdziwy. Dodam jeszcze, że wiele kobiet, próbując ratować swoją osobowość i szukając szczęścia, wchodzi w homoseksualizm, uważając, że skoro mężczyźni nie dadzą tego, czego oczekują, to dadzą to kobiety. I kolejna pomyłka, jeszcze gorsza. Pytanie, co z tym wszystkim zrobić? Przede wszystkim to, co powiem, to powiem do tych myślących. Przepraszam, ale te głupie to nie są zainteresowane niczym. One i tak wszystko wiedzą lepiej. Więc zostawmy te głupie na boku. Ale jeśli szukasz rozwiązania, to pamiętaj, że jedyne rozwiązanie dla twojego życia skuteczne To jest Jezus Chrystus. A, znowu o tym Jezusie. Nie słuchaj. Możesz ćpać dalej, możesz pić, możesz się włóczyć z kim chcesz, możesz spać z kim chcesz. Nie moja sprawa. Ja ci mówię o rozwiązaniu. Nie chcesz? To nie. Żaden problem. Jedynym rozwiązaniem jest Jezus Chrystus. Tylko On może autentycznie dotknąć twojego życia, zmieniając je. Tylko On może sprawić, że zaczniesz kochać ludzi. I tylko On może sprawić, że ktoś ciebie pokocha. I tylko On może sprawić, że z tego może być piękne małżeństwo, piękna rodzina. Tylko On może sprawić, że rany z dzieciństwa, z młodości, z wczesnego okresu dojrzałości odejdą w zapomnienie, znikną. Tylko On może uleczyć twoje serce, tylko On może zmienić twój sposób myślenia, tylko On może sprawić, uwaga, co? Że kobieta stanie się kobietą. Kobieta nie jest piękna wtedy, kiedy ma twarz Barbie, ale wtedy, kiedy ma to coś. To coś. A to coś nie widzimy oczyma, ale widzimy duchem i sercem. Kiedy kobieta ma to coś, to każdy normalny mężczyzna, pomijam nienormalnych, zwróci na to uwagę. I nie jest ważne, jak wyglądasz. Nie jest ważne, ile masz lat. Ale jest ważne, czy jesteś kobietą, bo kobieta musi mieć ten swój powab. Musi mieć tą swoją delikatność. Musi być pociągająca duchowo przede wszystkim. Nie może odstraszać. Nie może odstręczać. Nie może być facetem, bo nikt tego nie kupi. Mówię wam to dlatego, że faceci, a właściwie mężczyźni szukają takich kobiet. Faceci może szukają głupich kobiet, ale mężczyźni szukają takich. A tylko z mężczyzną warto zakładać rodzinę, z facetem nie warto. Czy skorzystacie z tego zaproszenia do społeczności z Panem Jezusem? Możecie się śmiać. Pewnie nie jeden tam napisze bzdury. Ale ja proponuję wam rozwiązanie, które jest nie tylko autentyczne, skuteczne, skuteczne. Kochane Panie, spójrzcie na Jezusa i idźcie za Nim, a wszystko się zmieni. DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.